Siemaneczko! Wyciągnąłem w końcu, słuchajcie, donicę tą. No i trzeba będzie troszkę ogarnąć. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje. Już tam pokazywałem wam wcześniej filmiki. Jak to wszystko rośnie, słuchajcie. Tak to jest, jak samochód, słuchajcie, stoi nieużywany, nieprzestawiany, nieruszany. Słuchajcie, woda się na niego leje. Lampy, zobaczcie, pozaparowywane. Woda w środku. Wcześniej tego nie było. Najgorsze, ona stała cały czas jakby nosem do przodu i tak nie wiem, czy tutaj ta woda jakoś nie zalatywała, no ale to może nie przez to. No, w każdym bądź razie, słuchajcie, no jest zielono, co mam powiedzieć, jest zielono i to tak na grubo. Na grubo zielono. Ogólnie jakaś tam fretka sobie chodziła, mysz tutaj <laughs> znalazłem nawet. Zobaczcie, jeszcze tu jakieś są pozostałości. Nie wiem, była taka już zasuszona, słuchajcie. Nie wiem, co ona tu robiła, czemu ona zaschła, czy ją fretka zadusiła, czy cokolwiek innego. W każdym bądź razie było. Zobaczcie, łapy widać perfidnie, jak to tu łaziło. Na szczęście nie zostało jeszcze nic pogryzione. Pajęczyny są, syfy, patrzcie jakie syfy, jak to się wszystko zbiera, jak leci. I pomyślcie sobie, że to auto nie stoi pod żadnymi drzewami. Stoi na świeżym powietrzu. Mimo to zobaczcie, kupa jakichś liści, syfu, piachu, zobaczcie, co tu się dzieje. Gdzie auto, mówię, nie stoi pod drzewem, nic. Zobaczcie, co się dzieje. Po prostu pył, nie wiem, to się zbiera, leci razem z wodą. Także no jest grubo zasyfione. Fretka też sobie śmigała. Wszędzie brud, kiła i mogiła. Trzeba będzie to ogarnąć. Zobaczcie, jak to wszędzie tutaj porosło. O, tutaj to taki największy, tu już wyrywałem, słuchajcie, bo tu taka kępa była wielka. Patrzcie. No kępa normalnie, las, słuchajcie, las. Wyrósł <laughs> na pępce. Tutaj tak samo już troszkę wyrwałem. Porosło to na grubo. Szyberdach tak samo. Ale o dziwo, słuchajcie, w środku tutaj nie ma tragedii. Nie spleśniała, powiem wam, bo zawsze jest tak, że słuchajcie, auto też spleśnieje, na przykład w środku, patrzcie, jak to wygląda za szybami. A ona, słuchajcie, nie popleśniała. Tu była taka, słuchajcie, taki odprysk się zrobił i to wziąłem, zdrapałem. Znaczy, no, zacząłem skrobać, skrobać, bo to zaczęło odpadać. Taka rdza, widzicie, powstała. Była normalnie farba, wziąłem taki bąbel się zrobił, myślę, podrapię. Także widzicie, jak to jest. Zobaczcie, samochód stoi, niby nic nie było, a tu już się coś wykluło.
Także taka rdzawka. Ale środek, słuchajcie, nic nie zgniło. Sufit też nie jest o dziwo zalany, czyli szyberdach jest w porządku. W środku co brudno. Nigdy nie było w niej, nigdy chyba czyszczone. Na pewno nie za mojej kadencji. Ale środek, słuchajcie, nie jest spleśniały. To jest, powiem wam, że plus. Że zobaczcie, o tam delikatnie wyłazi, o tam, w tamtym miejscu. A tak nie ma tragedii. No i tutaj widać, tak powyłaziło troszkę. No jest w porządku. W środku nie jest źle. Na zewnątrz strasznie <laughs> zarosło, no. Nie ma co gadać. Tak to jest, słuchajcie, widzicie? Auto stoi, nie używa człowiek, niszczeje się, psuje. Chociaż psuje. Słuchajcie, wsadziłem tylko akumulator. Sprawdziłem, czy tam olej ma, wszystko jest. Zastrzała odpaliła. Bez gadania, słuchajcie. Bez gadania, naprawdę stoi kupę czasu. Akumulator to wiadomo, już jest do wywalenia. Wsadziłem jakiś drugi. Zobaczcie, no pali od razu. I tak samo po tym postoju odpaliła bez żadnego problemu. Szyby tylko, słuchajcie, nie działają, bo... A nie, nie idzie. Coś tam się rusza, ale nie będę opuszczał. Pozaklejane są, także trzeba będzie tam delikatnie jakoś wspomóc, żeby się opuściły. Motor chodzi, kurde, słuchajcie. Wszystko luks. Auto ogólnie działa, jeździ, skręca i hamuje, jak ja to mówię. No niestety, trzeba ogarnąć, słuchajcie. Tutaj już udało mi się te glony powyrzucać. Jak widać, już jest czysto. Tyle o ile. Tutaj tak samo, zobaczcie. Tu już tego syfu nie ma. No jest usyfiona i to grubo, zobaczcie, jak ona wygląda. Ale tutaj tak samo listwy już nie rosną. Także jest w porządku. Kurde, no tak sobie auto stało tak długo i zobaczcie tutaj tak samo, jak się porobiło. Jakbyście znaleźli filmik, co nagrywałem kiedyś, pokazywałem, że naprawdę w zajebistym stanie, nie miała żadnych nic, po prostu żadnych, kurde, no wrzodów takich czy coś tam, delikatnie, słuchajcie, tutaj było w tym miejscu, to było, tak samo tam było, pamiętam, ale nie tak jak teraz. Słuchajcie, zobaczcie, co się stało. Tu już perfidnie, kurde, no. Zobaczcie, to jest rdza właśnie. Rdza to jest taki rak, który cały czas pracuje, cały czas pracuje. I będzie się powiększać. Także tutaj była naprawdę małe takie ogniwo rdzy. Ogniwo? Ogniwo chyba. A zobaczcie, co się zrobiło. Już jest naprawdę sporo. I to trzeba byłoby wszystko wyczyścić, żeby nie szło dalej, bo przepierdzieli zaraz dziurę.
Pajęczyny. Ale ładne opony, kurde, ma. Nie wiem, już stare pewnie są te opony. Który to rok? 18 rok. To nie jest tak źle. Tarcze troszkę przyrdzewiałe od stania. I się tam rozjeździłem troszkę. On trochę tam w koło komina, słuchajcie, ale opony, zobaczcie, jakie ładne. Szkoda, że się starzeją takie ładne, zamiast je zjeździć. No i tutaj, słuchajcie, widzę, że też wyłazi. Zobaczcie, tak samo tutaj. Też było tutaj malutkie takie ogniwo, a wyłazi coraz więcej. Także widzicie, jak to jest. Kawałek było, a jednak idzie dalej. Rdza to jest cholerstwo. Ale tak, błotniki, patrzcie, we 4.6 ciężko takie znaleźć chyba. Zobaczcie. Kurde. Nie ma nic. Gdzie te błotniki tak są wiecznie pognite, a tu nie ma nic właśnie. To mi się w niej podoba. Dobra baza, słuchajcie, taka jest, kurde, naprawdę. Tarcza też wydaje się w porządku. Powiem wam, że dobra baza, no takie 4.6, kurde, no i ogarnąć, słuchajcie, ogarnąć. No teraz to jest straszny kaszalot. Kaszalot, no. No jest kaszalot, bo brudna strasznie, zasyfiona, uchlewiona. No ale jest 6 cylindrów, słuchajcie, 2 litry jest pod maską, tak? Także auto ma potencjał. Myślę, że jakby ktoś się odkurzył porządnie, no to można byłoby zrobić z tego nawet fajny samochód, słuchajcie. Jeszcze ktoś by pojeździł sobie. Nie oszukujmy się, bo tak to ona jest ładna. Nie ma co gadać. Jest ładna. Ma tam jakieś, a tutaj ryska czy coś, wiadomo. Słuchajcie, ale to też nie jest nowy wóz. Ale komuś ją dać, kto z nudów, to kto ma za dużo czasu. Nie ma. Ja nie mam tyle właśnie, dlatego teraz dzisiaj wyciągnąłem ją, żeby chociaż trochę ogarnąć i prawdopodobnie będzie, słuchajcie, no trzeba będzie ją sprzedać, bo ona stoi, stoi, miał to być jakiś mój projekt, jakiś tam driftowóz, jakiś, no cokolwiek to miało być po prostu, jakiś tam projekt do polatania, do zabawy czy coś. Nie mam totalnie na to czasu, żeby się w to bawić, w te takie projekty, tych projektów to jest... Wszystkie te projekty to u mnie stoją, tylko te samochody tak naprawdę. Z4 też stoi, słuchajcie, do tej pory już, nie wiem, no co, 2, 3 lata, nie wiem kiedy nawet wrzucałem już te filmy z Z4, jak kupiłem jeden sezon pojeżdżony i stoi, słuchajcie. Kupiłem teraz jeszcze coś innego. <laughs> Także tych samochodów, takich projektów moich, co tam mam jeździć i coś robić, to tego jest za dużo, a ja nie mam na to czasu, żeby się bawić i to powiem wam, i to tak stoi i niszczeje, także to spróbuję ogarnąć i po prostu będzie do sprzedania. Może ktoś będzie chciał, Szkoda, mógłbym komuś nawet oddać taki samochód, kurde, żeby po prostu, żeby ktoś miał z tego pożytek, zrobił pożytek, po prostu ktoś się cieszył i jeździł, bo u mnie to po prostu się zmarnuje. Daj łapkę w górę, napisz komentarz, jakbyś chciał takie 4.6. Pomyślimy, zobaczymy, co z tym zrobić. No to tyle, słuchajcie. Ja biorę się do roboty i czyszczę te glony. A wam miłego dnia życzę i do usłyszenia. Trzymajcie się.